Połączenie potoków Czarnej i Białej Aragwi w rzekę Aragwi. Zanim dojdzie do wymieszania wód, rzeka na pewnym odcinku jest dwukolorowa. Poruszamy się malowniczą trasą zwaną Gruzińską Drogą Wojenną, biegnącą w poprzek Wielkiego Kaukazu. Od Tbilisi do Władykaukazu w Osetii Północnej liczy ona 208 km. Na zboczach gór bujnie kwitną azalie kaukaskie. Miejscowość Gudauri, znany ośrodek sportów zimowych. Okoliczne szczyty mają powyżej 3000 metrów wysokości nad poziom morza. W końcu dojeżdżamy do otoczonej górami Wielkiego Kaukazu Stepancmindy. To niewielka miejscowość licząca około 1300 mieszkańców. W centrum miasteczka wznosi się pomnik miejscowego pisarza Aleksandra Kazbegi.